Nowiutkie BMW M1000R na 2025. Co się zmieniło? Przede wszystkim, tak żebyście wiedzieli, M1000R to jest ten naked od BMW, czyli niby roadster, ale jednak silnik ze zmiennymi fazami rozrządu prosto ze sporta, no i ogrom karbonów. No, a silnik to tutaj ma 210 koni mocy i pochodzi z nowego S1000RR-a. Rozpędza się ten przepiękny motocykl do 280 na godzinę, ale waży 199 kg, już zatankowany, gotowy do jazdy. Nowością są tu m.in. poprawione winglety, które generują ponad 10 kg docisku przy 220 na godzinę. To po to, żeby było więcej przyczepności na przednim kole i żeby miał mniejszą ochotę do wstawania na gumę, na przykład na torze. Pojawił się też króciutki rolgaz, który ma 58 stopni obrotu. Patrzcie, jak jest krótki. No i usprawnione systemy elektroniczne, na przykład kontrolę slajdu i takie tam. Ale i tak jedną z bardziej wspaniałych rzeczy są te wszystkie piękne dodatki, karbony, frezowane elementy. Fantastyczny jest ten motocykl. Nowa jest też ta dwuczęściowa, symetryczna lampa i fajne jest też to logo w środku, ta emeczka. Dobrze, że się nie świeci, bo byłoby słabo, a tak jest ładne.